Ibisz przebral się za drag queen, a zabrala jego byla zona, wideo. Kiedy kilka tygodni temu na jaw wyszlo, że Krzysztof Ibisz zgodzil się wystapić w osiemnaście edycji Twoja twarz brzmi znajomo, wszyscy byli w szoku. Prezenter, który zawsze unikal scenicznych wyglupów, do których namawiany był chociażby w Tancu z Gwiazdami, zapragnal spelnic się w roli piosenkarza. I jak się okazuje, idzie mu świetnie. Nie dość, że wygrał pierwszy odcinek jako Maciej Maleńczuk, sześćdziesiąt dwa litry. Przecinek być może uda mu się triumfować także w następnym. Niewiele osób zdawało sobie sprawę, że Krzysztof Ibisz potrafi śpiewać. W drugim odcinku miał nie lada wyzwanie, bo został ubrany w specjalny kostium, charakterystyczny dla ukraińskiej gwiazdy. Werka Serduchka to artysta, który światowa sławę zyskał w dwa tysiące siódmym roku, kiedy o male włos nie wygrał dla swojego kraju Eurowizji. Jak poradził sobie z jego piosenka Ibisz? Może barwowo daleko od oryginalu, ale i tak czekam z niecierpliwością. Już teraz uśmiecham się do ekranu. A co będzie jutro przy całym występie, napisała jedna z internautek. Najwięcej uwagi przykuwa jednak komentarz Anny Nowak-Ibisz. Ale w domu, przy dziecku to zawsze ja mówiłam po niemiecku. Ach, te nogi roztańczone. Szal, ekscytowała się. Przy okazji zdradzając, że Krzysztof praktykował naukę języka niemieckiego, kiedy ich syn był małym chłopcem. Myślicie, że znów uda mu się wygrać odcinek?